Jest mi bardzo miło, bo to będzie Katarzyna Zerka, która jest z wykształcenia psycholożką, wykłada też na różnych fajnych miejscach, na przykład na Uniwersytecie Wrocławskim. Myślę, że ma też ciekawe doświadczenie, zresztą przynajmniej ciekawe dla mnie, bo pracowała i w Bookingu, i w Google, i teraz pracuje w super ciekawej firmie, która produkuje bardzo fajne oprogramowanie dla muzyków, więc jak ktoś robi muzykę, to powinien je znać. Ableton, ja nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale znam, <laughs> więc wydaje mi się. Monika, tak, wiem, kiedyś to się stanie. <laughs> I Kasia powie dzisiaj o super ciekawym temacie, który jest bardzo mocno powiązany też z Research Opsami, bo będzie mówiła o repozytoriach badawczych, jak je tworzyć, jakie są podejścia, jakie są narzędzia, więc po prostu Kasia opowie wam o swoich doświadczeniach, powiedziałbym z całkiem dużych też firm produktowych, ale też o swoich przemyśleniach, więc wielkie brawa dla Kasi na zachętę. Kasia przyjechała do nas aż z Berlina, więc dziękujemy bardzo. Mikrofon dla ciebie.
Dziękuję bardzo. To wcale nie aż tak daleko. Dzięki za przedstawienie. To ja już przechodzę do tematu i na początku czemu w ogóle ten temat? Ja nie jestem specjalistką od Research Ops, tak? Ale <laughs> chyba lubię wyzwania, bo to jest ciężki temat. Temat repozytoriów to jest taki temat, którego, to może grube stwierdzenie, ale chyba nikt nie rozwiązał tak do końca idealnie, tak? I w ogóle takie historie sukcesów w tym temacie to takie prawdziwe legendy, tak? <laughs> Które nie do końca wiadomo, czy faktycznie są. Czemu ten temat dla mnie? Chyba tak po prostu z doświadczenia. Przez ostatnie parę lat miałam okazję po prostu pracować, widzieć od środka organizację, bardzo dojrzałą organizację, jeśli chodzi o UX, bardzo dojrzałymi badaniami, tak? Więc to będą moje refleksje, ale też przy okazji tak jakby tego wystąpienia wypiłam kilka kaw z byłymi kolegami, koleżankami z pracy i w ogóle koleżankami i kolegami, żeby popytać trochę, jak to u nich wygląda, jak sami korzystają. Tak, i rozmawiałam z ludźmi, którzy pracują w firmach takich jak Google, Meta, Booking, Miro, no i moja firma, tak, Ableton albo Ableton, jeśli po angielsku. <laughs> Ale obie wersje dobrze, tak. I na samym początku chyba musimy zacząć od początku, co to jest repozytorium, w takim brzydkim skrócie repo, tak? I repozytorium to jest kolekcja elementów związanych z badaniami UX, która ma wspierać dwa cele. I to jest definicja Nielsen Norman Group. Te dwa cele to rozwijać świadomość i uczestnictwo w procesach UX i druga to pomagać badaczom i badaczkom planować i dokumentować te badania.
No i w ogóle możemy znaleźć online wiele takich definicji i narzędzi do repozytoriów, które właśnie pokrywa cały proces badawczy, od pisania briefu po, nie wiem, nawet trzymanie w środku profilów uczestników, tak, czyli uczestników i uczestniczek badań. Ale ja chciałam się skupić dzisiaj w trakcie tej prezentacji na tym pierwszym celu, tak, czyli myśleć tylko o przechowywaniu i udostępnianiu tej wiedzy i tak jakby pracowaniu nad tą świadomością, nad tą kulturą wykorzystywania danych do podejmowania decyzji. I o tym będę mówić, tak. I nie wiem, czy macie też takie wrażenie, ale to zrobił się dosyć duży temat, szczególnie ostatnio. I chyba dobrym przykładem jest to, że w tym miesiącu mieliśmy taką dużą konferencję Advancing Research i trzy wystąpienia, aż trzy wystąpienia były o repozytoriach, tak? Więc dzieje się. Ale czy to jest w ogóle temat nowy? Tak zadałam sobie takie pytanie. No i w sumie na pewno nie jest dużo nowszy niż same badania UX, tak? Bo on się pojawia zaraz z pierwszym raportem, co z nim robić, jak go udostępniać i jak go przechowywać. I pojawia się pytanie, dlaczego teraz, tak? Dlaczego tak dużo się o tym mówi, tak wiele osób pochyla się nad tym i próbuje wypracować jakieś fajne praktyki. No i prawdopodobnie dlatego, że po prostu skalujemy te badania, tak? Mamy więcej osób, które pracuje w ten sposób, produkujemy więcej wiedzy, ale też mamy wyzwania, tak, w związku z tą naszą zwinną pracą małych zespołów niezależnych, tak, które gdzieś tam sobie działają wewnątrz firm. Demokratyzujemy też samo podejście projektowe, design thinking, tak, czyli to wszystko napędza nam te potrzeby. I temat teraz jest bardzo popularny, ale tak naprawdę jak sobie poszukacie informacji, to można znaleźć repozytoria badawcze, przykłady i refleksje ludzi, którzy je tworzyli już z lat 90., więc to jest naprawdę długi, długi temat. Nie wspominając już o badaniach naukowych, tak, <laughs> które tak jakby też są przechowywane i to też jest jakaś struktura wiedzy i możemy sobie podglądać, w jaki sposób to się rozwiązuje i robi, tak jakby trochę się tym inspirować. No dobrze, to jakie mamy przypadki użycia repozytoriów? I to trochę nam też pokaże, jakich mamy potencjalnych użytkowników i użytkowniczki w firmach. No i pierwszy to po prostu przechowywanie, tak? I to brzmi bardzo trywialnie, ale nie jest, tak? Bo mamy wiedzę, ona często zawiera jakieś dane wrażliwe, być może nawet dane, które osobowe, tak? Dane osobowe, więc mamy GDPR, musimy sprawić, że to będzie bezpieczne, więc mamy taki pierwszy case. Drugi przypadek użycia skupia się na samych osobach, które badają, tak? Osobach badających.
I wtedy tylko te osoby badające tworzą, ale też użytkują to repozytorium. No i dzięki temu nie duplikują badań, tak, uczą się na podstawie wiedzy, która była zgromadzona wcześniej, przekraczamy te słynne silosy, tak, w firmie, to znaczy, że wiedza zebrana w jednym zespole może być wykorzystywana łatwo w innym zespole. No i mamy trzeci przypadek, taki chyba najbardziej zaawansowany, kiedy uważamy, że użytkownikiem i użytkowniczką naszego repozytorium jest każdy w firmie, tak? <laughs> Czyli każdy ma dostęp, każdy wie, jak sobie poszukać wiedzy, ma w ogóle nawyk wchodzenia tam i szukania informacji często, tak, przy każdej decyzji. No dobra, to teraz mamy przypadki użycia, to możemy sobie porozmawiać o tym, jak w ogóle mogą wyglądać repozytoria, tak? O czym w ogóle mówimy. I znowu w ogromnym uproszczeniu, tak, ja w ogóle na okoliczność tego <laughs> wystąpienia upraszczam, ale myślę, że to jest tak duży temat, ciężko mi było zapakować po prostu więcej w 20 minut. I w moim <laughs> bardzo prostym ujęciu, tak jakby repozytoria mogą wyglądać jako folder po prostu, gdzie wrzucamy rzeczy, tak, raporty, dokumenty, a na drugim końcu wyobrażam sobie takie badania atomowe, o których zaraz też chwilę opowiem, tak. I możemy się przyjrzeć najpierw temu folderowi z raportami jako takiej najprostszej formie repozytorium i tam już możemy zacząć coś robić, tak? Możemy nawet wprowadzić, nie wiem, konwencję nazw <laughs> tych raportów i to już jest nasz początek prawdziwej taksonomii. Możemy dorzucić zwykły spreadsheet, tak? Gdzie możemy wrzucić link, kilka tagów, może opisać jakiś krótki abstrakt i już mamy początek jakiegoś systemu. Są to proste rozwiązania, ale one mają swoje zalety, tak? Bo dosyć szybko badacze i badaczki mogą publikować nową wiedzę. No ale minusem jest to, że znalezienie czegoś albo taka wtórna analiza tych danych będzie trwała trochę dłużej, tak? No i na drugim końcu mamy badania atomowe i to są badania atomowe to jest sposób zarządzania wiedzą badawczą, tak? I według tego podejścia przechowujemy nie gotowe tak jakby analizy, raporty, tylko pojedyncze obserwacje. <laughs> Pojedyncze obserwacje, które Tomer Sharon, który tak jakby wyszedł z tym pomysłem, nazywa nuggetsami. Może gdzieś to już wam się pojawiło. I też może mała dygresja, jest jeszcze drugi pan, który w ogóle wprowadził to pojęcie badań atomowych i często też opisuje się go jako autora tej koncepcji. Ja nie wiem, który z panów był pierwszy, ja tak jakby Tomera śledzę od dawna i on dużo w tym temacie robił. Nie mówił o badaniach atomowych sensu stricte, ale właśnie o tych nuggetsach.
Budował taki system Solaris parę lat temu, jak jeszcze pracował w Google, właśnie oparty o tę koncepcję. Jest też a propos Airtable, tak, bo się pojawiło. Jest też stary Airtable od Tomera, które wisi sobie w sieci, można sobie pobrać i to jest właśnie taki gotowy pierwsze repozytorium, które można sobie próbować używać właśnie w oparciu o ten pomysł badań atomowych. No dobra, to mamy nuggetsy, czyli mamy tą jedną czystą obserwację z badania, tak? No i potrzebujemy jeszcze do tego nuggetsa dopiąć dowód, tak, że on się wydarzył, że jest uprawniony. No i ten dowód to może być fragment wideo, czy fragment transkrypcji, to może być zdjęcie, zależy co jest tak jakby surowymi danymi z tego badania. No i tagi pojawiają się wszędzie, no bo jakoś musimy te nuggetsy przeszukiwać. I tak, dopinamy tagi i mamy te pojedyncze elementy. I teraz kilka nuggetsów może tworzy insight, tak? <laughs> Czyli insighty są dopiero level wyżej. No i całe piękno tego rozwiązania polega na tym, że możemy używać nuggetsów z różnych badań, z różnych działów, teamów, tak? I dopiero tworzyć te nowe insighty i być może tak jakby ta analiza wtórna jest łatwiejsza i możliwa, więc budujemy taką całą nową strukturę wiedzy. Brzmi bosko, tak? <laughs> I oczywiście po środku tej linii jest całe spektrum różnych rozwiązań, mniej lub bardziej skomplikowanych, których nie będę omawiać do końca. No i to są takie te ramy, tak, gdzie my się w ogóle poruszamy w teorii, tak? Ale jak to wygląda na dzień dzisiejszy, tak, z tych moich kaw, co się robi tak naprawdę w tych firmach, które już tą praktykę UX-ową mają dobrze ugruntowaną. No słyszymy o fajnych narzędziach, które są ładnie zaprojektowane i ich się używa, tak? <laughs> Czyli to Enjoy HQ. Nie wspomniałam o tym, tak? To jeszcze wspomnę, bo chyba mi wypadło. Na podstawie tego pomysłu Tomera Sharona o tych nuggetsach i tych badaniach atomowych powstało takie narzędzie do repozytoriów Enjoy HQ, które było w tamtym roku kupione przez UserZoom, więc jeśli teraz szukacie narzędzia, to UserZoom ma narzędzia zbudowane dokładnie na tym modelu, tak? Może to będzie coś ciekawego dla Was. Jest jeszcze kilka innych narzędzi, które są bardzo popularne. Chyba Dovetail jest takim, o którym słyszę dosyć mocno. Airtable też słyszę, że ludzie próbują budować repozytoria z różnym skutkiem, ale jest to bardzo fajne rozwiązanie, tak? I na pewno takie, do którego można dosyć szybko można usiąść i już coś prostego zacząć w nim robić, tak? Ono nie musi być super skomplikowane. No dobrze, ale wracając do tych naszych firm i tych moich kaw, <laughs> jedna z tych firm była w tak jakby w procesie budowania repozytorium wewnętrznego, ale coś tam im nie wyszło i skończyli ze spreadsheetem po prostu, tak? A mają zespół badawczy, który ma więcej niż setkę ludzi, więc możecie sobie też wyobrazić skalę. A dwie z tych firm używają po prostu strony w Confluence, ponieważ używają Confluence do innych celów. I dwie z tych firm miały repozytoria wewnętrzne, takie po prostu zbudowane w środku na potrzeby. I one wyglądały dosyć prosto, w tym sensie, że można było wrzucić coś, raport czy jakiś dokument, a dodać opis i załączyć kilka tagów i to było tak jakby wszystko. Natomiast search był dobry, tak? W jednym i w drugim, muszę przyznać. I tak to trochę wygląda. I też zaczęłam sobie zadawać pytanie, czemu w zasadzie nie widać tych fancy pomysłów zaimplementowanych w tych firmach, które w zasadzie powinny wiedzieć, jakie to przynosi benefity, jak się w ogóle zabrać do tego, żeby to zaimplementować. I mam taką hipotezę, <laughs> która też znowu jest ogromnym uproszczeniem, ale chyba po prostu brak czasu i nawyków zabija te fancy repozytoria, tak? <laughs> Czyli mamy z jednej strony potrzebę tego, żeby te badania publikować szybko i prosto, no ale wtedy ich przeszukiwanie i wtórna analiza jest trochę trudniejsza i w drugą stronę, tak? Jeśli mamy je bardzo dobrze opisane i tak dalej, to mamy problemy z tym, żeby to repozytorium było zawsze aktualne, więc mamy taką sprzeczność pomiędzy dwiema potrzebami. No i tak naprawdę jak siadamy do takiego zadania, hej, chcę zbudować repozytorium, to my tak jakby nie myślimy do końca o narzędziu, ale o tym, jak znaleźć balans pomiędzy tymi dwiema potrzebami u siebie w organizacji, tak? I musimy się jakoś do tego zabrać. I jeszcze zanim przejdę do tego, jak się do tego zabrać, to chwilę o tagowaniu, bo tagowanie jest po prostu tak jakby królem i królową <laughs> tutaj repozytoriów i w ogóle przechowywania wiedzy. Dobrze zacząć w ogóle naszą przygodę z myśleniem o repozytorium od pomyślenia o tym, w jaki sposób my będziemy, jakiej taksonomii my w ogóle chcemy używać w firmie, tak? Dobrze zrobić badania na tę okoliczność, albo przynajmniej wypić trochę kaw, tak jak ja to nazywam, i pomyśleć, popytać, tak, w jaki sposób ludzie myślą o wiedzy, czy w naszej firmie bardziej myśli się produktami, może procesami biznesowymi. Możemy też proponować jakieś swoje sposoby myślenia o wiedzy. Mnie na przykład świetnie sprawdzało się tagowanie etapami ścieżki użytkownika, tak? Jeśli mamy jeden produkt, sprawdzało mi się tagowanie jobs to be done, tak? Czyli zadaniami, które trzeba wykonać. To jest też fajny sposób, żeby promować te koncepcje i te frameworki w firmie, jeśli już poświęciliśmy jakiś czas, żeby je wypracować.
No tak, no i chyba najważniejsze, jeśli mamy jakąkolwiek segmentację, kategoryzację naszych użytkowników i użytkowniczek, czy to są persony, archetypy, nie wiem, hatsy, role, czapki, cokolwiek, super, to są świetne tagi, tak, bo te tagi będą nam obrastać w dodatkową wiedzę, więc ta nasza kategoryzacja będzie wiecznie żywa, może będzie się walidować sama, tak jakby przez to, że będziemy używać jej w repozytorium. A jak nie tagować, tak? <laughs> Można, ale chyba fajnie, jeśli repozytoria nie odzwierciedlają rzeczy z naszych organizacji, które się zmieniają, tak? Czyli zawsze tagujemy tematem badawczym, ale takie charakterystyki, jak jaki to był zespół, jakie to jest miejsce w organizacji, no niekoniecznie, bo to się może zmienić, to się często zmienia, a nawet jeśli w waszej firmie to się w ogóle nie zmienia, to może przyjść taki jeden dzień, <laughs> że to się naprawdę zmieni, mamy duży reorg i wtedy mamy dużo pracy nad tym, żeby nasze repozytorium tak jakby podążyło za tą zmianą. Tak naprawdę nie chcemy tego, nie chcemy, żeby nasza wiedza musiała podążać za działami w firmie, tak jakby za tym, jak one są nazywane i jak są dzielone. I to jest może taki ekstremalny przykład, że przychodzisz rano do pracy, a twojego zespołu już nie ma. <laughs> Ale to się zdarza i ja widziałam, słyszałam, a w sumie to nawet zdarzyło się mnie i nie z dnia na dzień, ale prawie z dnia na dzień. Więc uwaga na to. No dobra, to jak się zabrać za to wszystko, za to repozytorium? Tak, na początku myślimy sobie, ok, mamy te trzy przypadki użycia, to jedziemy od góry, tak? <laughs> Mamy miejsce do przechowywania, które jest bezpieczne. Drugi to myślimy o osobach badających, tak? Najważniejsze. I myślimy o tym, ok, rozmawiamy, jak możemy to zorganizować, żeby był czas i motywacja, żeby zacząć w ogóle budować ten system. Bo przez jakiś czas to właśnie osoby badające tylko będą i tworzyć ten system, i będą tego systemu używać, tak? Na początku tylko. I my chcemy, żeby ten system był nieinwazyjny, ale żeby po jakimś czasie pokazał, jakie są benefity w ogóle tworzenia jego, tak? Jeśli badacze i badaczki będą pracować bardziej efektywnie, będą wykorzystywać wiedzę, która już istnieje, jeśli będą mogli i mogły szybciej odpowiadać na ad hocowe pytania, które do nich przychodzą, to po prostu zbuduje się taka wewnętrzna motywacja do tego, że ej, okej, to w zasadzie jest super, bardzo chcę poświęcić na to czas, mam motywację i jak to mamy, to idziemy dalej, tak? Myślimy o osobach projektujących, o osobach zarządzających produktami i w ogóle całej reszcie ludzi w naszej organizacji.
Skromne początki, czemu? No bo chyba fajnie zacząć od bardzo prostego rozwiązania, tak? <laughs> Czyli nawet od kilku tagów, od czegoś prostego, bo tak naprawdę repozytorium lepiej jak jest proste, ale działa, tak? Jest żywe, <laughs> więc ostrzegam, że tak jakby można naprawdę zacząć powoli. No i to też trochę znaczy, że jeśli wkręcimy się w badania atomowe, to może nie wskakujmy od razu na głęboką wodę <laughs> i postarajmy się robić rzeczy po kolei, tak żeby nie za mocno ingerować w ten workflow, tak, w ten przepływ pracy, który już w badaniach mamy. Tagi, inwestujemy dużo czasu i miłości w tagi, jak już mówiłam, tak, <laughs> bo one się przydają od początku do końca. Od prostej struktury przez coś bardziej skomplikowanego, ale z tagami jest trochę tak, że fajnie już na samym początku, nawet jeśli wiemy, że tego repozytorium jeszcze nie będziemy promować przed całą organizacją, to fajnie przy okazji tagów już o całej organizacji pomyśleć, tak, zrobić trochę wywiadów, dodać te tagi, które w przyszłości na przykład przydadzą się ludziom z finansów, obsłudze klienta, po prostu nie będziemy musieli wracać do tego, tak, i tak jakby retagować tej całej wiedzy, więc tak. Ja polecam promowanie i pisanie krótkich abstraktów. Ja wiem, że to jest trochę jakby nawyk, że robimy podsumowanie, robimy too long to read, ale jeśli naprawdę skupimy się na tym, że to nasze podsumowanie będzie takim początkiem struktury wiedzy w przyszłości, to jest to fajna praktyka i zanim super repozytorium, to nawet te abstrakty już pomogą nam efektywnie przeszukiwać wiedzę, przeszukiwać badania, które są starsze, a może w przyszłości nasze narzędzie będzie też przeszukiwało po tych abstraktach dobrze. No i zostaje nam też temat tych badań atomowych, tak? <laughs> Czyli w nie iść, czy niekoniecznie. No brzmi super, tak? Ja bym powiedziała, jeśli się da, to jasne, tylko ja jeszcze nie widziałam w swoim życiu, żeby naprawdę w 100% udało się to wdrożyć efektywnie, ale może, tak? Ja tak naprawdę też nie próbowałam tak do końca, ale fajnie się inspirować tym pomysłem chociaż trochę i chociaż trochę tak jakby czerpać z tego pomysłu, tak jakby rozbijania wiedzy na atomy, które możemy gdzieś tam przechować i scalić gdzieś później. No i ja myślę, że można do tego podejść w taki sposób, przynajmniej ja tak do tego podchodzę, że oczywiście nie mam tyle energii i czasu, żeby całą tą wiedzę atomizować, ale jeśli sobie zadamy pytanie, ok, ale co jest tak naprawdę tematem, który ma najdłuższy tak jakby termin przydatności w tej organizacji, dla tego produktu, tak, to może wtedy warto, tak? Czyli jeśli już chcę poświęcić ten cały czas na to, żeby to rozbijać, opisywać, to warto sobie zadać to pytanie i odpowiedzieć. No i starać się tego pilnować, tak? Jeśli wtedy robimy na przykład test użyteczności, a przy okazji tak jakby dowiadujemy się jednej lub dwóch rzeczy na temat naszej grupy użytkowników, to to jest wiedza, która jest trochę cenniejsza, cięższa, tak? Ona dłużej z nami przetrwa w firmie niż to całe nasze badanie użyteczności. Wtedy fajnie mieć tag, który to opisze i zabierze tak jakby trochę w przyszłość. I oczywiście tutaj, jeśli mamy już jakąś kategoryzację, segmentację użytkowników i użytkowniczek, to używamy. A jeśli nie mamy, to tak naprawdę przez to, że łapiemy te takie cząstki wiedzy o ludziach, które przy okazji tak jakby trochę <laughs> zbieramy z badań, to może nam się ta segmentacja sama zrobi, tak? Albo jeśli nie sama zrobi, to my zrobimy ją, ale nie musimy inwestować w ogromny projekt, żeby zrobić ją tak jakby od podstaw, tylko tak jakby przy okazji innych aktywności badawczych możemy się tego uczyć. No i ten proces szybko się nie kończy, tak? <laughs> Bo to nie jest tak, że postawimy repozytorium i tyle, bo ono nam na przykład po roku może umrzeć, tak? Czyli tak ta motywacja spada, więc to jest trochę tak jakby zarządzanie zmianą i dużo komunikacji, dużo pokazywania dobrych przykładów, może prowadzenia szkoleń, więc to jest dosyć duża przygoda. No i coś jeszcze dla osób, które pracują w firmach albo będą pracować w firmach, które nie myślą o repozytorium w ogóle, tak? Czy coś możecie już zacząć robić albo <laughs> myśleć, albo ćwiczyć? Ja myślę, że takie proste rzeczy, o których możemy pamiętać, są ważne i się przydają. Czyli na przykład pisanie dobrych podsumowań, tak? Jednego slajdu, kilku, kilku bulletów, zdań, które tak jakby w przyszłości będą podstawą do tej struktury, do tego przeszukiwania wiedzy. Myśleć o słowach kluczowych, dopisywać słowa kluczowe do naszych raportów, do naszych dokumentów i też ćwiczyć takie myślenie, ok, jakie informacje, jakie cząstki wiedzy mają długą datę ważności w mojej organizacji, w mojej branży, dla mojego produktu, tak? I nawet jeśli nigdy nie będzie repozytorium, to tak jakby myślenie o tym i ćwiczenie tych prostych rzeczy na pewno się przyda w pracy badawczej, w ogóle w karierze. No i tak w ramach podsumowania jeszcze wrócę do tych legend o repozytorium, tak? <laughs> I jakie to są te legendarne repozytoria? No i trochę wychodzi na to, że to nie są te w najbardziej fancy narzędziach i te najbardziej atomowe albo te, które mają 200 tagów, ale to są te, które żyją, tak? Które dostają wszystkie badania na bieżąco, bez zwłoki, do których ludzie wchodzą, <laughs> tak? Mają nawyk i sprawdzają sobie, czy nie ma informacji na ten temat, nad którym właśnie się zastanawiam. I zostawię Was z dwoma cytatami z tych moich kaw, tak, od osób, które pracują w organizacjach z taką naprawdę ugruntowaną praktyką UX-ową.
I pytanie do starszego designera, kiedy ostatni raz otworzyłaś repozytorium? Jak mój badacz odchodził z zespołu, żebym potem wiedział, co gdzie jest. I pytanie do starszej badaczki, jak korzystasz z repozytorium? No dzięki repozytorium znajduję ludzi, którzy robili badania na dany temat i ustawiam kawę, żeby dowiedzieć się, czego potrzebuję, tak? Od ludzi, nie od repozytorium. A sama nie mam czasu wrzucać tam rzeczy. Dzięki.
Kto opiekuje się repozytorium, nadzoruje jakość publikowanych informacji, badacze czy raczej inne osoby w organizacji o operacyjnym profilu?
Osoby, które pracują jako research operations specjaliści, tak, z tej dziedziny, oni dbają tak jakby o te technikalia i wątpię, żeby w jakiejkolwiek firmie ta osoba odpowiadała też za jakość rzeczy, która się tam pojawia, tak? Bo po prostu tego by było za dużo, więc nie ma takiej, wątpię, żeby było coś takiego. Jeśli mamy jakąkolwiek kontrolę jakości w badaniach, to pewnie pomiędzy kolegami, koleżankami, badaczami, badaczkami. Więc tak, odpowiedź brzmi, hej, to zespół badawczy musi mieć tę motywację, żeby to repozytorium było jakościowe i było fajne, tak? Stąd też wspominałam w tej prezentacji, jak ważne jest to, żeby właśnie od ludzi zacząć od osób badających, żeby wypracować to dobre podejście.
Tak, jest, mamy czas jeszcze na jedno pytanie, możesz przeczytać na głos.
Czy były próby, pomysły użycia AI, na przykład wyszukiwarek dokumentów do repozytoriów, na przykład narzędzie Botwise, które pomaga szukać obsłudze klienta procedur, mogłoby ułatwić szukanie konkretnych insightów, nuggetsów? No pewnie było tak, <laughs> na pewno.